Cześć. Cieszę się, że tu jesteś i zainteresował Cię nasz podcast. Za chwilę usłyszysz jego fragment. Całości możesz posłuchać w aplikacji Onet Audio. Miłego słuchania.
Witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku naszego programu Technicznie Rzecz Biorąc, a dzisiaj Technicznie Rzecz Biorąc będziemy rozmawiać o polskiej rewolucji w bateriach cienkowarstwowych, o tym, czym są, w jaki sposób są w stanie zmienić naszą rzeczywistość, a moimi gośćmi jest Jacek Błoński, przewodniczący Rady Nadzorczej The Batteries. Witam Cię serdecznie, Jacku.
Witam serdecznie.
January Ciszewski, prezes zarządu J R Holding, jednego z głównych inwestorów The Batteries. Witam Cię serdecznie, January.
Witam, witam serdecznie.
Jacku, powiedz nam najpierw, czym jest w ogóle bateria cienkowarstwowa i jakie ma zastosowanie dzisiaj w sektorze elektronicznym.
Bateria cienkowarstwowa jest to, <laughs> tak jak może sama nazwa wskazuje, bateria litowo-jonowa o stałym elektrolicie, co ma bardzo duże zalety i przewagi. Do takich głównych mógłbym zaliczyć jakby ilość cykli ładowania, ponieważ zwykła bateria taka, którą na dzi- dzisiaj stosujemy, mamy w telefonach, no ona przeżywa kilka, tysiąc, dwa tysiące cykli ładowania.
Mamy w telefonach komórkowych.
Bateria cienkowarstwowa przeżywa dziesięć tysięcy, dwadzieścia tysięcy. My w laboratoriach mamy taką baterię, którą ciągle testujemy, ona już ma dwadzieścia pięć tysięcy cykli ładowania i spadek jakości jest rzędu siedemnaście procent przy takiej ilości cykli ładowania, więc de facto prawie niektórzy mówią o, o, o tym, że to, ta bateria no, to jest taki <laughs> lifetime.
Mhm. A jak wygląda czas ładowania takiej baterii?
Czas ładowania takiej baterii to jest jakieś osiem minut.
Czy jeżeli miałbym w telefonie baterię cienkowarstwową, to byłbym w stanie go naładować w osiem minut?
Tak, byś był w stanie w osiem minut. Co więcej, mógłbyś pochwalić się takimi zaletami takiej baterii, że twój telefon w temperaturach ujemnych minus trzydzieści gdzieś na stoku narciarskim spokojnie by mógł funkcjonować, gdzieś, gdzie dzisiaj, jak wiemy, takie zwykłe telefony, jak jesteśmy gdzieś w niskich temperaturach, no to ta bateria nie, nie daje rady, telefon się wyłącza, a tutaj zakres temperaturowy baterii cienkowarstwowych to jest między minus czterdzieści a nawet plus sto osiemdziesiąt, co ma też duże znaczenie w takich różnych systemach bezpieczeństwa, gdzie, gdzie taka bateria, i to jest właśnie za sprawą tego stałego elektrolitu, bateria wytrzymuje takie wysokie temperatury, co jest bardzo ważne, bo pamiętamy wszyscy case Samsunga, gdzie nie można było do samolotu wchodzić, nie?
Tak, to dlaczego, no, opisywany bardzo skrzętnie w, w książce Republika Samsunga, którą Państwu polecam.
Tak jest.
W takim razie dlaczego dzisiaj w sprzęcie elektronicznym baterii cienkowarstwowych nie znajdziemy w naszych domach? Dlaczego ja muszę swój telefon ładować no dwadzieścia minut, dwadzieścia pięć minut, trzydzieści?
No to jest Jasne, jasne. No, głównym powodem jest y, koszt produkcji tych baterii.
Mhm.
To jakby je, <laughs> głównym, tak? No bo baterie y, cienkowarstwowe zostały wynalezione jakby dekadę, jest kilka dekad, więc one są na rynku obecne, prawda? Tylko że koszt, dzisiejszy koszt produkcji takiej baterii y, do wspomnianego telefonu, no to to jest rząd wielkości około tysiąca euro, y, żeby dzisiaj taka bateria mogła być w dużym tele-, w smartfonie. No więc natura-, naturalnie
Czyli telefon musiałby kosztować co najmniej kilkanaście tysięcy złotych.
no sama bateria, no to wiadomo, że tam jeszcze oprócz baterii jakby wiadomo, że tak. Inne elementy są, ale sama bateria to jest taki koszt, więc naturalnie no nie znajduje adopcji w ogóle w szeroko pojętym rynku ze względu właśnie na, na technologię produkcji. I, i,
I wy jako The Battery zrobiliście co?
no i właśnie my jako The Batteries opracowaliśmy, opatentowaliśmy zupełnie nowatorską, przełomową technologię produkcji baterii cienkowarstwowych, co umożliwi nam wejście na rynek masowy, mamy nadzieję, z, z naszym produktem i tą technologią. Co jest unikalne, to jest po prostu my tworzymy sprzęt, całą linią, linię produkcyjną, e, która jest e, tworzona na naszych rysunkach, naszych patentach. My wszystko podzespoły, komponenty kupujemy na całym świecie i składamy e, to tutaj w Polsce, e, w Rzeszowie, e, w Parku Technologicznym. No i to jest cały proces nakładania, jakby magnetron sputtering to jest dzisiejsza technologia, czyli takie rozpylanie magnetronowe. Jest to obecna technologia, która jest bardzo wysoka, wy-, droga, ze względu na to, że wsad do tego jest drogi, też jakby przygotowanie tego, ona zużywa dużo więcej energii. My mamy to dużo bardziej energooszczędne, no i, i nie ma takiego podejścia dzisiaj na świecie, bo to można, to warto podkreślić.
Czy jesteście pierwsi na świecie z taką technologią?
Jesteśmy pierwsi na świecie z taką...
Jesteście tego przekonani, bo tutaj wiele osób w studiu mówiło, że są pierwsi na świecie, z czymś potem okazywało się, że, że nie do końca tak jest. Jesteście, zdiagnozowaliście rynek bardzo dobrze, tak?
Tak, oczywiście, jeżeli chodzi o masową produkcję, my, my teraz jesteśmy na etapie tworzenia fabryki, takiej pilotażowej w Rzeszowie.
O tym, o tym jeszcze porozmawiamy, ale o, o fabryce pod Rzeszowem porozmawiamy, ale powiedz mi jeszcze jedną rzecz. O ile tańsza w takim razie jest produkcja waszej baterii względem, ile razy tańsza jest produkcja waszej baterii względem tradycyjnych baterii jonowo-litowych, które znajdujemy w, naszym, w naszej elektronice?
To też zależy od aplikacji. My, my, ciężko powiedzieć tam konkretnie rząd, natomiast e, powiem tak,
No to jest dziesiątki razy, setki razy, tysiące razy.
to jest w zależności od tego, jak wiesz, my a, adresujemy rozwiązanie naszych baterii na razie do rynku wearables, e, czyli urządzenia mobilne I O T.
I w zależności od wielkości tej baterii, skali, ale możemy mówić o, że to jest rząd między dziesięciokrotnie aż do stukrotnie, nawet, nawet w niektórych aplikacjach sto plus, czyli sto razy taniej jesteśmy w stanie wyprodukować taką baterię. To jest rzeczy-, rzeczywiście no, przełom. I dzięki właśnie temu uważamy, że będziemy mogli zaoferować na rynku baterię, która jakościowo, jakby kosztowo zbliża się do obecnych cen, natomiast jakby ma te przewagi, o których właśnie mówiliśmy, czyli zakres temperaturowy, charging time jest bezpieczna, czyli nie wybucha, nie potrzebuje dodatkowego miejsc, miejsca, że pęcznieje bateria, tak jak litowo-jonowe baterie, więc ten szereg tych takich zalet y, y, posiadamy.
Mhm. Tak.
No i też uważamy, że to będzie dość duże wydarzenie na rynku właśnie po stworzeniu tej linii produkcyjnej, bo my dzisiaj jesteśmy na etapie takim, że wysyłamy produkty do różnych...
O tym jeszcze porozmawiamy. January, skąd twoja decyzja o zainwestowaniu w ten projekt?
Jacek powie- powiedział jeden wyraz, przełom.
Mhm.
My po prostu inwestujemy w firmy przełomowe. Firmy, które mają coś w sobie, co nagle się okazuje, że zmieniają świat. <clears throat> Mamy kilka właśnie, dokładnie.
Mhm. Takie game changery.
Mamy kilka właśnie takich y, inwestycji, które na początku wydawały się bardzo odważne, bardzo ryzykowne, później się okazywało, że to my trafialiśmy w punkt.
Nie boisz się, że takie game changery często się okazują kapiszonami?
No właśnie dużo osób obserwuje nas i zwraca uwagę, że kiedyś popełnimy błąd, idziemy do przodu i na razie nie ma tych błędów.
Mhm. Na jakim etapie dzisiaj komercjalizacji jest The Batteries? Finansowania? Mm.
Właśnie zamykamy ostatnią rundę, w której jesteśmy największym inwestorem. Kwota rundy jest osiemnaście milionów złotych, my inwestujemy dwanaście milionów.
E, Jacku, opowiedz nam trochę o tej fabryce.
Fabryka, tak jak wspomniałem, powstaje w Rzeszowie, tam jest ulokowana spółka w Areopolis, parku technologicznym. No i zamysł jest taki, że chcemy postawić tą, tą fabrykę jako taką, my ją nazywamy pilotażową, bo, bo to jest dość unikalne <laughs> rozwiązanie na skalę światową, tak jak wspomniałem. Chcemy pokazać przemysłowi, że jesteśmy my w stanie produkować te baterie w takiej jakości. Dzisiaj jesteśmy po szeregu testów, wysłaliśmy te próbki do różnych instytutów, między innymi do Cambridge, który specjalizuje się w, też w obszarach bateryjnych. Dostam, mamy potwierdzenia, technologia działa, produkt jakby spełnia wszystkie parametry. No i teraz my musimy to przeskalować w skalę taką masową. Fabryka o wydajności jeden megawat rocznie, co pozwoli nam produkować kilkadziesiąt tysięcy sztuk tych baterii. No i później oczywiście naturalnie mamy ambicje większe. Z tej fabryki pilotażowej chcemy się dalej rozwija-, rozwijać szerzej i może dostawiać wiel-, większą moc i większą produkcję roczną uzyskać tutaj w Polsce.
I, i też rozważamy inne, inne rynki później.
Zast- Zastanawiam się, czy to jest pytanie do was i do Januarego, i do Jacka. Zastanawiam się, czy ta technologia nie idzie trochę wbrew interesom gigantów technologicznych, producentów elektroniki, bo przecież intencją producenta elektroniki jest oczywiście wydłużenie żywotności sprzętu, ale jednak w taki sposób, żebyśmy decydowali się na wymianę, po to, żeby zarabiał, bo zarabia na wymianach sprzętu elektronicznego. Wasze, wasza bateria powoduje, że te telefony będą, nie tylko telefony, urządzenia będą bardziej dłużej funkcjonowały. Czy to nie jest trochę tak? Nie boicie się tego, że was ten rynek globalny po prostu zmiażdży, że będziecie jedną z tych technologii, które potem chowa się do szuflady, bo no, w jaki sposób rzeczywiście staje się game changerem January?
Ja myślę, że za dużo jest zalet w, w tych bateriach i ym, konkurencja jest w bateriach na świecie i wydaje mi się, że y, jednak ktoś z dużych y, graczy bateryjnych po prostu albo wejdzie w konsorcjum i po prostu na masową skalę będzie te baterie produkował, albo po prostu kupi tą firmę i będzie tą technologię stosował.
Mhm. Albo kupi tą firmę i schowa tą technologię do szuflady.
Wydaje mi się, że nie.
Mhm. Jacku?
To ja, ja może, bo pytanie jest złożone, bym powiedział tak, że dzisiaj my myślimy odwrotnie, bo zobacz, na rynku jakby software, te wszystkie rozwiązania technologiczne tak idzie, w te, tak to szybko postępuje. W telefonach, zobaczmy, od starej generacji telefonów, te telefony się powiększają, są wyświetlacze, są smartfony, konsumują coraz więcej energii, więc potrzebna jest jakaś technologia w ogóle taka disruptive, jak to mówimy, która naprawdę nie jest tak jakby wykładniczo przewyższa to, co jest dzisiaj na rynku. My, my potrzebujemy coraz lepszych baterii, wydajnych, zobacz, wszystkie add-ony do telefonów, jakby do, dokupuję, żeby ta bateria dłużej działała, a tutaj możesz mieć w ogóle na tej samej powierzchni dużo większą gęstość energii i, i jakby dużo mniej mie- miejsca i waga. I ja, my uważamy, że, że to, to, jest game, to będzie game changer i to jest game changer. Co więcej, wydaje mi się, że ten sam, sam przemysł do nas przychodzi, bo my troszkę odwracamy też model. Ta, ta, ta nasza technologia produkcji baterii umożliwia tobie stworzenie baterii pod konkretne rozwiązania. Czyli my dzisiaj też pracujemy z różnymi centrami, architektami z różnych firm, którzy mówią, słuchajcie, czy jesteście w stanie nam wyprodukować baterię o takim, takim kształcie, bo potrzebne jest do, do jakiegoś zastosowania. To jest unikalna rzecz, bo dotychczas te baterie miały konkretny wymiar, prawda? A my jesteśmy w stanie jakby dobrać.
To, to się bardzo wpisuje w działalność polskiego e, startupu Inuru, który drukuje światło.
E, I no właśnie, i, i, i też e, swoją przewagę konkurencyjną dostrzega w tym zakresie.
Znamy, oczywiście.
A powiedzcie mi... Pa- mhm.
Ale jeżeli mogę, Maciek, to, bo to jest bardzo, bardzo dobre połączenie i, i wydaje mi się, że to, co my w bateriach stworzyliśmy, zupełnie nowatorską technologię produkcji, to wspomniana Inuru i, i spółka zrobiła coś bardzo podobnego w sensie technologicznym.
Tak. Mhm.
Oni też mają unikalną technologię produkcji właśnie tego, więc, więc tutaj jest ta zbieżność też, oczywiście inne aplikacje, ale, ale koncept
Tak. Tak. E,
Ja może wtrącę jedną rzecz.
podobny.
proszę.
Ostatnio y, kupowałem ładowarkę i pan mi powiedział, którą pan wybiera.
Mhm.
Normalną czy tą, co szybciej ładuje.
Ach.
No i wiadomo, idziemy coraz szybciej, y, tempo jest coraz większe, czyli chcemy wszystko, żeby szybciej e, ładować, szybciej wykorzystywać.
Mhm. No tak, ale o ładowarkach to my decydujemy, a o elektronice jednak producent. Ale mam, mam pytanie w takim razie o zastosowanie w sektorze motoryzacyjnym, dlatego bo jednym z największych wyzwań dzisiaj jest wydolność baterii. Takie klasyczne baterie jonowo-litowe o stałym elektrolicie to jest mniej więcej wydolność stu kilometrów na sto kilogramów baterii. Przy czym biorąc pod uwagę róż, mniej więcej, prawda?
Tak, tak.
To może być sto dwadzieścia, sto trzydzieści, w zależności od wybranej technologii. I to jest bardzo duży problem, dlatego, bo my nie jesteśmy w stanie w samochody osobowe wkomponować nieograniczonej ilości baterii. No chociażby ze względu na to, że jakbyśmy je w drzwi gdzieś tam wkomponowali, no to każda stłuczka wiązałaby się ze szkodą całkowitą, bo przecież bateria to jest czasami kilkadziesiąt procent wartości pojazdu. Więc pytanie, czy, czy znajdzie zastosowanie w sektorze motoryzacyjnym i gdzie jeszcze możemy sobie wyobrazić zastosowanie tej innowacji polskiej?
Technicznie, Maciek, to jest możliwe, natomiast to nie jest nasz priorytet.
Mhm.
My tak. nie atakujemy, nie adresujemy tego rynku, ponieważ ta bateria, my chcemy się skupić na, na, na razie na niszy pod tytułem wearables, I O T właśnie i urządzenia mobilne szeroko pojęte. Technicznie wykonanie takiej baterii do aplikacji samochodowych jest możliwe, tylko ten koszt tej baterii byłby bardzo duży.
Spokojnie, to nie koniec. Całości możesz posłuchać w aplikacji Onet Audio. Do usłyszenia.